Przyszedłem dzisiaj do policji z Mintusiem.
Witam, witam.
Kurde, żeśmy tak upadli, nie?
<laughs> Nie gadaj tak, gościu. Dobra, ale zobacz na ten komisariat, gościu, tutaj nic nie ma.
Taki jakby, taki opuszczony jakby to praktycznie wygląda.
<laughs> No.
Mam poczekać na awaryjne połączenie.
To tu, patrz.
Gdzie?
Ty odbierasz. Nie, ja nie odbieram.
Dobra, odbieram. Odbieram. Co to za nagły wypadek?
Ty, ja odebrałem, o co chodzi.
Ja też odebrałem.
To czemu ja mam słuchawkę, gościu?
Właśnie usłyszałem wiele strzałów w mojej okolicy. Okej, zachowaj spokój, gdzie jesteś?
Jumpscare.
Nie!
35 Robux, dobra.
Co?
<laughs> Hahaha, gościu, ja mam Robuxy, ja mam Robux.
W porządku, wysyłamy policję do twojej lokalizacji, zachowaj bezpieczeństwo.
Dobra, dobra, jedziemy, szybko, szybko, nie ma czasu.
Wyślij policję, czekaj.
No to ty jedź, gościu, ty z policji jest.
Aha, mamy po prostu przyjmować.
I co, wysłałeś?
Wysłałem.
Nie, no to przecież to bez sensu.
O kurde. Breaking news. Seryjny morderca, który został złapany za mordowanie rodziny, uciekł z więzienia.
Aha.
Oho, ho.
O kurde. Ja wiem, co będzie, ja wiem, co będzie.
On będzie tu tańczył tego densa.
On będzie chciał się zemścić i tutaj patrz, tutaj przyjdzie.
Oho. Oho.
Ty patrz, tu widać wszystko.
Odebrałem. On będzie tu przyjdzie. O. Świadkiem napadu. Uzbrojony facet właśnie obrabował sklep.
Dobra, to ja będę gościu wysyłał tutaj policję, a ty odbieraj.
Dobra, dobra.
Ale poczekaj, ja idę zwiedzić, bo naprawdę nie wiem, o co tu zamknięte.
To super, że my jesteśmy zamknięci tutaj.
<laughs>
<laughs> Jesteśmy tu z przymusu.
Ty, to niezła ta praca.
O, wyślij policję.
Dobra, wysyłam, wysyłam.
Ty! Zdobądź pistolet, jedna kula. Bez... Jo.
Co? Nie.
Ja już stąd ucieknę.
Ty mu otworzysz drzwi, a ja się schowam.
Idź do magazynu.
O, i patrz! Tu.
A tu, do storage'a. Otwórz.
Nie, dobra, dobra.
Mi się nie podoba, że tu jest...
Tu będzie ktoś?
To jest drugie wyjście, ty.
Biorę, biorę to, czekaj. No nie, on przyjdzie tędy. Otwieraj to, otwieraj to szybko.
Nie mogę.
Ej! Co to było?
<laughs>
Gościu. Ej, patrz, ja się tu schowam, patrz. Patrz na to.
Myślę, że cię na pewno nie zauważy.
Haha. No i dobra, mam kryjówkę.
Tak sądzę. A co to było w ogóle?
Tu jest.
Tutaj. A tu zszywacz. Jak coś, to go zszyjemy.
Odbieram, odbieram, odbieram.
Odbierz, odbierz.
Halo, pizza?
<laughs> Pizzę hawajską zamawiają.
Kurde, ej.
Pączek.
Dobra, no to twój. Ej, ale to bardziej wygląda jak bułka z ziarnami.
Jak bułka taka z tym. <laughs> No.
<laughs> Nie wiem, co to za pączek dziwny.
<laughs> Jak ty tam... A, no nieźle. Ty, co tu było?
No ale ja patrzę tutaj w razie czego. Na co czas?
Wygląda...
Napisy się nie pokazują.
<laughs> Zanim co tutaj powinienem posprzątać.
No rzeczywiście, wypadałoby.
Dobra, to twoja kolej na sprzątanie.
Ty, sprzątaj.
Dobra, to ja idę na magazyn, a ty tutaj sprzątasz, okej?
Dobra.
To ja sobie tutaj posprzątam, pyk. Nie, ale co tutaj tak brudno, nie, gościu?
<laughs> No nabrudziłeś, no.
No to nie ja, to pierwszy dzień w tej pracy, gość. Jak to, jak tutaj latami pracujesz?
Nie.
No jak to nie?
Ja nie nadaję się.
Dobra, i co teraz?
Muszę popatrzeć do okna. Komputery. Wyłączyć.
Aha, i teraz mamy wyłączyć komputery. Ale po co?
Bloxy Cola za 29 robuxów.
Nie, dobra, to nie kupuj.
Nie, scam.
Ej, ale jak widzowie zrobią 35 łapek, to robimy chapter drugi.
<laughs> Dobra.
Dobra?
I tak, wszystkie.
Ej, patrz!
Co jest? Wyłącz światła. Wyłącz, wyłącz.
Wyłączam to.
O kurde!
Nie!
Sam na sam z tą zostałem.
Noc druga. Haha.
<laughs>
O kurde. Ej, idę do biura.
Idę też do biura. Poczekaj na awaryjne połączenie.
Okej, otworzę. Jezu, i tak będzie w kółko? Beznadziejna ta praca.
Kurde. Taką policją mogę być.
<laughs> Dobrze, zapamiętam sobie te słowa.
<laughs> O, o.
Ja idę, wiesz co, ja zaraz przyjdę.
Dobra.
Tutaj sobie pójdę.
Do kibla może iść.
Tutaj. Kub jumpscare.
Co?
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 Nic, nic.
To dobrze.
Ej, dobra, ej, powiem ci, że nudna ta praca. Nic tutaj nie mamy robić.
Spokojnie. Jesteśmy policjantami, to coś się musi wydarzyć. Zaraz co innego przyjdzie tu. O, wyślij policję.
<laughs> Ej, dobra, jak ludzie tak serio pracują, tak żeby...
Też widzę, jak polska policja działa.
Odbieraj. <laughs> Odbierają, wysyłają, odbierają, wysyłają.
<laughs> Idź do łazienki. Ty wchodzisz pierwszy.
Coś nowego. Dobra, ja tutaj posprzątam, pyk. Tu, tu, trzeba tutaj, patrz, wytrzeć.
Co miałem mopa? Dobra, dobra, wycieram.
Okej, co teraz?
Zatrudnili se dwóch świeżaków i patrz. Mają myć podłogi.
A, to dlatego wypłata była taka mała.
<laughs> Odbieram.
Tylko jasne. Nie, nie! Morderca.
No za nagły wypadek.
Halo?
Halo?
Czy to już było?
Przecież też było.
Dobra, gościu, sobie jaja robić, do widzenia. Ej, to było już przecież.
Może go dalej nie znalazła.
<laughs> To nieśmieszne, gościu.
<laughs>
Nie śmiej się. Dobra, wysyłam znowu.
Wysyłaj.
Nie, dobra.
Podlać rośliny.
Biorę.
Biorę. Podlewam.
A, dobra, myślałem, że na dworze. Tutaj to co mogę podlać. Tutaj podlane.
Tutaj podlane.
Ale jak będzie, żeby wyrzucić śmieci na dwór, to ty idziesz.
To ty idziesz.
Ja nie.
Ty idziesz.
O kurde.
O kurde.
No i ty idziesz włączyć.
Idziesz, idziesz, idziesz. Idziesz, idziesz, idziesz.
Dobra, zagrajmy w papier, kamień, nożyce.
Idziemy razem. O kurde.
Dobra.
Mogę z latarkami zostać może?
Ty to jest na... Wiedziałem, że to jest na dworze.
Otwórz.
Dobra, poczekaj. Nie, ale poczekaj.
Otworzyłem. <laughs>
Nie, co ty zrobiłeś?
No idź, idź, idź.
To jest tam! Chyba ci coś, gościu, powaliło.
O kurde. Dobra, chodź, idziemy. O kurde.
A co jeśli tutaj jest ten... Co? Nie, patrz na to. No to na 100% ktoś musi być.
Nie mogę przejść.
A, ja też, faktycznie. I co, ja mam tam iść na górę?
Czemu?
Tam się wdrapać?
Ta.
No chyba nie. To ty idziesz.
Wbijasz tam. Nie, ty idziesz.
Dobra, naprawiam.
A nie tu można. A, tak to mogę siedzieć.
Włączyłem. I co teraz?
O Jezu!
O, ale skacze.
Ej!
Co jest?
Wiedziałem, to ten morderca!
Nie, nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekaj! Uciekaj! Szybko!
Nie.
Nie, nie!
Nie, nie.
Odwróć się, odwróć się!
O kurde.
Nie! Nie!
Nie, nie, nie. Uciekaj, uciekaj.
Złapie mnie, złapie!
Jest, jest.
O kurde.
Uff.
Co to było?
<laughs> Idziemy to zgłosić, idziemy to zgłosić.
Ty, straszna, straszna jest ta <laughs> gra. Podoba mi się ta gra.
Zgłaszamy to.
Zgłaszaj to szybko.
Zgłosiłem.
Ej, gościu!
Co?
Ale my drzwi nie zamknęliśmy, pa.
Idź zamknij.
Nie da się.
Jak się nie da?
Zacięły się chyba.
<laughs>
I chodź zobaczyć. Co jeśli on tutaj wejdzie teraz? Nie. Zamknij to, zamknij to.
Idź, Tara.
<laughs> Nie, nie zamykaj mnie, nie zamykaj!
Idź, idź, idź. <laughs> Elo, elo.
A dobra, ej, ja idę się rozejrzeć. A nie, nie mogę, kurde.
Nie no, idź, idź.
Nie mogę. Co?
Nie udało się, nikt nie odbiera. Nie, nie.
Nie.
Nie, biorę pączka i jest... O kurde.
To my na jakimś Podlasiu jesteśmy tą policją, czy o co chodzi?
Złapali go.
Nie, uciekł!
Seryjny morderca, który został... A rzeczywiście.
Nie, to by go... To on jest tam. Powiem ci tak. Mamy przerąbane, bo te drzwi się zacięły. To ty idziesz?
Nie!
Dobra, dobra.
Wyłącz światła. O kurde.
Wyłączam, wyłączam, szybko.
Wyłącz. Nie, on się tu zaraz pojawi.
Noc trzecia. Ej, na czerwono coś było.
O kurde, co za napis był?
Dobra, to ta noc pewnie jakaś creepy będzie.
Otwarte są dalej.
Całą noc były otwarte, gościu. Dobra, to ja tutaj stoję na czatach.
Ja włączam komputery.
Ja tutaj stoję na czatach, a ty tam rób zadanka, okej?
Dobra, dobra, jeszcze jeden i cyk. Co to było?
Co?
Ty, pisknąłeś.
Co? Ej, co to jest?
O.
Co to piszczy?
Wchodzi z łazienki. Ty otwierasz.
Mysz!
No to otwieraj.
To jest mysz.
No to dawaj.
Wiedziałem! A nie, to szczury!
Jezu!
Łap to, co to? Ile tych tutaj jest?
No łap ich!
Gościu, łap to!
Strzelaj w nich!
Łap to, łap to!
Łap to!
Jak ty je tutaj zbierasz?
No klikaj na nie.
Faktycznie.
<laughs> Ale dźwięki.
<laughs> Tu jest! Ej, patrz na to! Nie, nie, nie pokazuj tego, nie!
Dobra, dobra, dobra. Dobra, ja cię tu zostawiam.
Ja idę na dwór.
Co za drzwiami się chowasz? <laughs>
<laughs>
Nubku. O kurde!
Co to jest? Wracam, wracam, nie! Boję się.
<laughs> No i co, nie zostajesz na dworze?
Co to było?
Wyrzuca śmieci.
To teraz ty.
Nie.
No dobra, ja wyrzucę, niech ci będzie.
Idę z tobą.
Biorę.
Nie mów, że tędy.
Ty, ale on tam będzie na 100%.
Nie. O!
Nie! Nie! I teraz my mamy niby iść tam.
<laughs>
Jak on tam pobiegł. <laughs> Nie.
No idź, idź.
Dobra, idę.
Idę.
Tam był, tam był. Jesteśmy na zewnątrz. Dobra, dobra, idziemy.
Gdzie mamy to wyrzucić?
Chyba tu.
A nie z przodu? Bo tam miałem, żeby otworzyć drzwi.
Aha, no to mów, że miałeś otworzyć drzwi.
Chodź, idziemy. Jak on teraz jest w środku?
Ale on tam czeka. Ty idziesz pierwszy.
Dobra. Nic nie ma.
Dobra, dobra, otwieraj.
Dobra, ja otwieram, ty idziesz.
Dobra.
<laughs> Czemu nie idziesz?
No idziesz, no dobra.
Co się boi?
To jest jego samochód, to jest jego samochód, jak 100%.
Przecież tu nic nie widać. Jak on się rzuci na nas?
Dobra, wyrzucaj to.
O świetniku siedzi.
No na 100%, gościu!
<laughs>
Jak teraz to powiedziałeś, to ja nie wyrzucam. Dobra.
Dobra, chodź.
Uwaga.
Wyrzucam, wyrzucam. Rzuciłem. Wracamy się. O!
A! Był tam, był tam!
Ja pierdzielę, jak się zesrałem.
Był tam! Wracaj, wracaj szybko!
Wracaj, wracaj.
Ej, a da się zamknąć to?
Zamknij.
Tak, zamykam, zamykam. A wyjdź na chwilę na...
Wszędzie zamykaj, wszędzie zamykaj, wszędzie zamykaj.
Nawet kibel, szybko!
Teraz ty, no ja cię tu zamykam, ja cię tu zamykam.
Dobra, to teraz to się da zamknąć. Nie, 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 nie.
<laughs> O kurde, noc czwarta.
Noc czwarta.
Nie, nie ma nocy.
Nie.
Ty.
Ty.
Nie możesz się ukryć.
Co to było?
Ucieknij lub ukryj.
Szybko!
Ukryj, ukryj, chodź, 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 chodź.
Co mamy robić? Co mamy robić?
Chodź.
30 sekund mamy!
Chowaj się.
Nie, do kibla nie, szybko!
Uciekaj.
Uciekamy! Auto! Auto jest!
Auto, auto.
Zlagowało mi! Szybko!
Szybko, 10 sekund.
10 sekund, wsiadaj! Gościu, odpalaj ten samochód!
Wsiadłem, wsiadłem.
Nie no i...
Uruchom dźwignię. Nie.
Nie!
Nie.
Wracam, wracam!
Dawaj, dawaj, ostatnia dźwignia, nie.
Nie! Nie! Nie!
Nie. Nie.
I po mnie.
<laughs> Ubiłem do kibla.
No i po nas.
Złapany.
Po naszej pracy, gość.
Szybko się skończyła ta praca.
No nic, to w następnym odcinku możemy znowu spróbować, ale w kolejny chapter.
Ta. Tak, tak. Ja dziękuję za...
Myślisz, że to dobry pomysł?
Tak, tak. Bardzo dobry pomysł.
Dobra widzowie, to było bardzo straszne. I no, dziękuję za oglądanie do końca i widzimy się w następnym, co nie?
No. Tak, o 16:00. Siema.
Dobra, dobra, siemano.